Drodzy widzowie, sami określcie, co myślicie o tym aucie. I pod tym odcinkiem będzie <laughs>
Milion subskrypcji.
5000 łapek w górę, to sprzedam im to auto za...
Zakup kontrolowany, część druga. Kupujemy auto dla Michała. Generalnie trzy opcje, które mieliśmy do wyboru w poprzednim odcinku, tu go macie, czyli w odcinku pierwszym, poszły się, wiadomo. Pierwsze to był ABC, absolutny brak czegokolwiek. Drugie auto się sprzedało, a trzecie zero kontaktu. Także nie było wyjazdu do Warszawy, nie było wyjazdu na Podlasie. Dlatego też nie było materiału w zeszłym tygodniu z tym związanego, który oczywiście miał być, no ale to wszystko się rozsypało. Dlatego teraz jedziemy do Bytomia. Mamy namierzoną Astrę J 1.6 turbobenzyna. Także zapraszamy Was do dalszej części materiału. My nagrywamy w drodze do właśnie tego, do tego miasta. Stanęliśmy na Maku oczywiście. Trzeba było coś przekąsić, coś zjeść. Coś zjeść fit. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, nie zapomnijcie zostawić dla nas suba, łapki w górę, jeśli się materiał podobał, a jeśli chcielibyście wiedzieć, jaki odcinek będzie kilka godzin przed emisją, zapraszamy na naszego Instagrama, oczywiście też go tutaj macie. Tam jest wszystko wcześniej, możecie nas zaobserwować i być z nami na bieżąco. Jedziemy dalej. Wyjeżdżamy z Bytomia, wyjechaliśmy, jesteśmy w drodze na Katowice.
W drodze na Kraków.
Oj, na Kraków, tak, lecimy na Kraków. A dlaczego? Ponieważ mimo zapewnieniom właściciela Astry, <laughs> gwarancją, już się nie upominaliśmy o to, że miał zwrócić koszty dojazdu umowne, które były oczywiście ustalone na samym początku.
Miał gwarancję właściciela. Ustalone. Bo przypomnijmy, że właściciel Astry zarzekał się, że jest na tyle dobry stan, że jest w stanie oddać pieniądze wtedy, kiedy ten stan będzie się różnił. No i oczywiście stan się różnił.
Znaczy stan się różnił. Dlaczego? Ponieważ miało być auto nigdzie nie lakierowane, już nie wspomnimy o tym, że bite. A wyszło tak. Zderzak, błotnik to brak odczytu w ogóle, przedni, ale to wiadomo może. No ale już jak brak odczytu, to mogli wymienić. Jak ktoś robił, no to niestety po co walić gips, jak można wymienić na drugi błotnik.
No to niestety.
No ale mniejsza o to. Drzwi tylne od załamania w dół, lakierowane. Błotnik tylny tam gdzie wlew, to samo od załamania w dół. Tylny zderzak kompletnie niespasowany.
Do malowania.
Sufit wisi nad głową.
Podczas jazdy testowej był wężyk od płynu chłodzącego, tylko to też było dziwne, ponieważ prysnął i tak naprawdę nie zdiagnozowaliśmy, w którym miejscu. Natomiast wyciek na pewno był i to duży.
Już nie mówiąc o nierównej pracy silnika, zdjęciu pokrywy zaworów, wałków.
Znaczy wałki na pewno, znaczy było widać, że góra silnika była demontowana, ponieważ po odkręceniu korka było widać, że jest tam śruba na wałkach rozrządu i ona była odkręcana, także pytanie czego, pewnie była głowica robiona. Jakiś chip tuning był robiony, właściciel twierdził, że jak kupili auto, to auto miało zamontowaną kostkę, on to tak nazwał kostka, że box, czyli ten taki box, który można kupić gdzieś tam na Allegro, który zwiększa nam moc poprzez podciśnienie na pompie paliwowej, czyli tak naprawdę jest tłoczone ciśnienie, wtryski dostają po dupie, no i co?
Tak, to się boks nazywa.
No i wiadomo, co się później dzieje, trzeba wtryski wymieniać, a już nie wspomnę o wtryskach od gazu, które nie były zabezpieczone tymi zawleczkami, które być powinny, czyli kurczę, one praktycznie, no to auto, ja nie wiem jak, wiesz, ja nie wiem jak to kurde ktoś dopuścił do ruchu, nie?
Zagięto one nie było dobrze. Przy większym ciśnieniu mogło oderwać rurkę i rozwalić samochód.
No w ogóle kto, znaczy wiesz, no oni po prostu używali samochód i tyle, ale jak ktoś, <clears throat> wiesz, ten samochód tam, coś tam przy nim grzebał, żeby zostawić coś takiego, to jest niebezpieczne.
Do takiego zaniedbania w ogóle. No to mechanik oczywiście. Były cztery wężyki od...
Znaczy no 4 na 4 cylindry i one do wtrysków nie były w ogóle przymocowane, tylko po prostu jest gumka, jest tutaj, no, znaczy wężyk jest wciśnięty w reduktor ten, tak?
Tak, na cztery... Reduktor?
No i tyle, a zabezpieczenie sobie dookoła majtało.
No dokładnie.
Na wszystkich czterech.
Nie, no bo...
Zawory niewyregulowane, totalny chaos, jakbyśmy diesla słyszeli. A jeszcze jakiś dziwny szum. Tak jakby, nie wiem, wydaje mi się, że to była pompa wody już się kończyła, ale to ciężko też było zdiagnozować. Może coś na dole silnika, chociaż to było tak naprawdę, kurde, było słychać wszędzie, nie? No, generalnie totalna klapa. Każdy inaczej spostrzega, znaczy postrzega samochód, jego
Ale to co, ślepy był, że nie widział.
znaczy no, może myślał, że my nie zauważymy, nie?
Źle trafił. Źle trafił.
Szkoda, żeśmy tyle jechali drogi, 350 km. No. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mamy umówione auto w Krakowie. Jasne, a sprawdzał pan tak mniej więcej, czy ten przebieg to jest prawdziwy? No bo to wie pan, to teraz to takie czasy są, że kurczę. No. A to ale blachy są Zamość, to pan ogólnie z Zamościa jest, tak?
Po drodze.
Insignia, czyli no i diesel oczywiście. Michał boi się diesla, ja mówię, słuchaj, nie bój się, nie ma się co bać, no.
We wszystkim może się coś, że tak powiem, zrobić. Dawno nie mówiłem brzydkich słów. Dlatego też, jak widzicie, tu była turbobenzyna. Niestety wszystko było do dupy. A, słuchajcie, miało ile?
Bardzo do dupy.
180 koni?
180, tak.
180 koni. Moja Astra, poprzedni model ma
Astra H.
Astra H jest o podobnej mocy, a w ogóle jakbyśmy się mieli ścigać, no to Astra J, ta, którą dzisiaj oglądaliśmy, nie miałaby startu.
Ja się przysiadam na to auto z Forda Fiesty.
A no to.
Fordem mogłem zaparkować tutaj tak, nie?
Czy tu było zakańczane, nie? Wiesz, czy było do... Nie zobaczysz. To musi być inne światło, światło dzienne.
Nie pomogę.
Nie pomaga. Znaczy oglądasz auto, wiesz, generalnie dookoła, nie? Teraz mamy troszeczkę, jest za ciemno, ale staramy się jak możemy, nie? Zawsze coś tam widać. Czegoś na pewno się nie zauważy, ale daleko do Zamościa nie ma.
<laughs> No, zapraszam.
<laughs> No ale auto nie jest nowe, weź, weź. Przejechaliśmy się tym, kurwa, podnosimy maskę, a tu wężyk od tego, od płynu chłodniczego. No, autentycznie.
<laughs> Tutaj do kabli dobierała się kuna. Zakleiłem trochę to.
Ale to już, wiesz co, cały czas widzę z tymi kunami, to jest problem.
No.
Każdy ma, nawet ja.
Dobrze, że tutaj tego nie wygryźli, bo myślelibyście, że
Kraków?
<laughs>
Pójdzie?
Nie, nie wiem. Znaczy powinno pójść, nie no.
Nie, nie.
Mogę przytrzymać latarkę.
Powinno pójść.
Bo nie chcę się pobrudzić. <laughs>
<laughs> Ja tu jestem od brudnej roboty.
Tutaj przy ostatnim tym bawiliśmy się i wymienialiśmy od EGR-u to takie przejście, bo tutaj była uszczelka walnięta.
No.
Powrót tych spalin, nie?
Tak.
Co zaświecił ci taką szerszą?
Znaczy to jest normalne tutaj tylko, nie?
Jeszcze.
Bo masz cały rozdzielnik, ale no tu coś się poci, no ale drobnostka.
Telefon ci podam.
Z maglownicą wszystko ok, nie ma tam żadnych luzów, stuków.
Nie, nie, nie.
A czego sprzedajesz?
Bo mam opcję Trochę lepszej. W sensie, no, rodzinne zażyłości i tam rodzice narzeczonej kończy im się na furze dwuletniej wynajem długoterminowy i zaproponowali nam, żebyśmy przejęli teraz ją w leasing, nie?
Aha.
Więc jakby spoko opcja.
Myślałem, że powrót do Fiesty.
A, no właśnie, znaczy momentami się zastanawiałem, czy nie wymienić jej z powrotem na Fiestę. Znaczy w ogóle momentami to się zastanawiałem, czy nie kupić sobie właśnie takiego auta pokroju Fiesty, nie? Takiego taniego, co go nie będzie tam szkoda i będę sobie nim jeździł do Bochni, do pracy, nie?
No. Tak, że tak.
Z Fiestą była taka historia, że to była Fiesta z 2002 roku
Masz.
i ja ją sprzedawałem po kosztach trochę, bo za dwójkę z hakiem, bo tam wiedziałem, że jest głowica do regeneracji, to naprawdę, nie?
No.
Mógłbym sprzedać to auto, nie wiem, za 4, za 6, za 8 powiedzmy, ale sprzedawałem za dwójkę, bo wiedziałem, że tam jest głowica, nie? Tak mi powiedziano w warsztacie, więc nie chciałem już inwestować i pomyślałem, że ktoś coś sobie kupi i sobie to porobi, nie?
Mhm.
I co? No i ktoś w końcu kupił, nie? Ale powiem szczerze, no OLX-a wrzuciłem ogłoszenie, nie? 15 minut zajęła autoryzacja, a później po autoryzacji stałem na balkonie przez 4 godziny i cały czas odbierałem telefony ludzi. Cały czas ktoś dzwonił, wiecie? I w momencie, kiedy rozmawiałem z kimś tam, dwie inne osoby próbowały do mnie się dodzwonić, to nie? I kiedy brałem telefon, rozłączyłem się, wybierałem numer tej osoby, która próbowała się dodzwonić, to kolejna dzwoniła i ja nawet nie oddzwaniałem do tamtych, którzy dzwoniły poprzednio, nie? Więc był jakiś szał. No i w ogóle już potem rozumiem dlaczego. Jak zrozumiałem, jeżdżąc tym autem, że fajnie jest mi takie auto jak Fiesta, gdzie tankujesz to raz w miesiącu i zapominasz, jeździsz, no nie?
Tak, jeździsz. Tak, jeździsz bez problemu.
To była Fiesta 1.3 benzyna gaz.
O chłopie.
Taka maszyna, no.
To pewnie wszyscy, którzy mają pizzerię, to dzwonili.
Nie wiem. Ona naprawdę zawsze paliła od strzała, a w momencie, kiedy przyjechał klient po nią, który ją faktycznie potem wziął, nie odpaliła.
O.
Znaczy za pierwszym razem tak fajnie odstrzała, <laughs> tylko tam trochę, wiesz, pokręciło ją, pokręciło i w końcu odpaliła, ale to było dziwne.
No. Ja myślałem, że Lubelszczyzna jest zabita dechami, ale tam to totalna dziura.
Tak?
Człowieku, kamienice to się kurwa sypią. Niektóre to na pół pęknięte już, nie?
Będzie ciekawy odcinek. <laughs>
Jak Boga.
Belk płakał, jak sprzedawał. Ale jeździ.
Słuchaj, no mamy jakąś tam swoją decyzję, cenę do zaproponowania.
Mhm. Okej.
Myślę, że się dogadamy, nie?
No to już zszedł wam z ceny jeszcze 500 zł i serio.
No fajnie by było się pozbyć tego auta za 24.
<laughs>
Tak.
Fajnie by go było kupić za 23 i tym krakowskim targiem, skoro że jesteśmy w Krakowie, byśmy dobili deala i jedziemy.
Za 23 może tak ustalaliśmy. Bo to właśnie wiesz, 24 to będziesz miał 1000 zł na wymianę oleju i wyjdzie przynajmniej dogrzebać się do tego.
Każdy musi zarobić. <laughs>
Nie no ja?
A jeszcze tył zrobić.
24 i idziemy na pizzę do nas.
<laughs> O, ciach.
Już jest późna godzina, my jeszcze musimy wracać, to już <laughs> 11 godzina, ja pierdzielę.
500, już i tak dużo
23,5, to jest jeszcze,
Kurde.
zeszliśmy.
to pół to jest jeszcze to 300 złotych.
Nie, serio, no.
W baku, nie?
Dokładnie, macie zatankowane, macie ubezpieczenie wykupione w maju, pod
To już
Ale
koniec maja macie na cały
wiedzą.
to jest obowiązkowe.
rok. No tak, ale wiecie, załapaliście się, akurat macie cały rok, nie?
Słuchaj. Ale to jest po prostu taki zbieg okoliczności, bo mogło się kończyć.
No oczywiście,
Dlatego jest okazyjnie.
A i tak musielibyśmy wziąć, nie?
oczywiście, no to wtedy byśmy dali mniej, a teraz nie, nie, mówię wam, 23,5 to jest ostateczna cena, prawda
Aha, tak, tak.
No.
kochanie, już więcej nie zejdziemy. My jak kupiliśmy to auto za 32 tysiące, mieliśmy szybę porysowaną, na szczęście ją wymieniliśmy niedawno, bo już prawie już była taka, że no kamienie tam odprysły.
Znaczy nie, no, mówię, to tam opowiadałem o tej sytuacji, nie?
Opony też mieliśmy, dwie opony musieliśmy chyba dokupić, te czy zimowe dokupywaliśmy na pewno.
Znaczy cały komplet
Ale my też musimy to dokupić.
No
zimówek był.
My musimy jeszcze światło.
wiem, tylko że my zapłaciliśmy 32 tysiące.
Ale to co ja poradzę, trzeba było zwijać.
No właśnie, ale no my
<laughs> Trzeba było zwijać.
Właśnie nic nie chcieli, nic nie
zbiliśmy już wtedy.
A, no to też
chcieli.
Zbiliśmy, no, ale to nie zbiliśmy, nie.
zwijaliście, no to widzicie, to teraz my zwijamy.
Drodzy widzowie, sami określcie, co myślicie o tym aucie. <laughs>
<laughs>
Jeśli pod tym odcinkiem będzie <laughs>
Milion subskrypcji.
5000 łapek w górę, to sprzedam im to auto za <laughs> 23 tysiące.
<laughs> Bijemy piąteczkę?
Bijemy piąteczkę.
Tak? O kurde, serio?
Widzisz, kochanie, jest ciebie taka ciota, żeby się sprzedał za 20 tysięcy.
O kurde.
Zaraz jeszcze tak postoi.
Ej, no to ja teraz nie wiem, jak ja jutro pojadę do pracy.
No to teraz to co, to musicie nam opony jeszcze dostarczyć i tamten, te rzeczy.
Dobra, dostarczymy wam.
Ale jaja.